Układ równań y równa się m plus dwa x plus dwa m oraz dwa m minus jeden x minus m równa się y opisuje w układzie współrzędnych na płaszczyźnie dwie proste równoległe. Zatem liczba m jest równa. A żeby proste były równoległe, to współczynniki przy x muszą być takie same, czyli na przykład y równe dwa x plus trzy, y równe dwa x plus pięć, to co przy x musi być takie samo. Teraz tak, tutaj mamy, może przerzućmy y na lewą, resztę na prawą, a tak naprawdę po prostu zapiszmy drugie równanie jako y równe dwa m minus jeden x odjąć m, czyli taką kosmetykę, nie? Żeby y mieć z lewej strony. I teraz zobaczmy, z tego co powiedzieliśmy, to co stoi przy x musi być takie samo, czyli u nas dwa m minus jeden musi się równać m plus dwa, czyli dwa m minus jeden równe m plus dwa, m na jedną liczbę na drugą, czyli dwa m minus m równa się trzy, czyli m to trzy. Nasze m jest równe trzy, czyli odpowiedź C.